Siema Kamil, co robisz?
Siema Łukasz. Szukam odpowiedzi na pytania. Bezpieczeństwo, security, wiesz.
To idź do inżyniera.
Co ty przecież mnie wyśmieje?
Jeżeli jesteś inżynierem, który zajmuje się cyberbezpieczeństwem, niezależnie czy administrujesz pewnymi rozwiązaniami, czy jesteś ich architektem, albo po prostu pre-salesem, który opowiada o technologiach cyberbezpieczeństwa na rynku, absolutnie nie oglądaj tego filmiku. To nie jest filmik dla Ciebie. Jeżeli szukasz wiedzy o produktach cyberbezpieczeństwa, mamy miejsce, w którym o najważniejszych i najlepszych brandach cybersecurity na rynku opowiadamy. Mamy webinaria, seminaria, warsztaty i znajdziesz to miejsce w linku w komentarzach pod tym filmikiem.
Z kolei nasze filmiki mają być z założenia krótkie i mają przedstawiać maksimum treści w jak najmniejszej ilości zdań. Mają być też łatwo przyswajalne.
Tak, obiecujemy, że poukładamy cyberbezpieczeństwo w Waszych głowach, dlatego możecie się spodziewać nawet ogromnych skrótów myślowych, porównań czy gadżetów.
No ale najpierw się przedstawmy. Ja mam na imię Kamil, jestem Key Account Managerem, czyli handlowcem.
A ja mam na imię Łukasz i jestem menadżerem średniego szczebla w dużej amerykańskiej korporacji. Cześć.
To co, zaczynamy?
Zaczynamy.
Ok, dzisiaj zajmiemy się trzyliterowymi skrótami. I pierwszy z nich, pierwsze pytanie dotyczące trzyliterowego skrótu, co to jest POE?
Tak. POE. POE to tak naprawdę skrót oznaczający Power over Ethernet. A Ethernet, może zacznijmy od tego, to jest kabel ethernetowy, czyli kabel z internetem.
Z charakterystyczną końcówką.
Dokładnie. Nie wiem, jak go pokazać, żeby było dobrze. Kabel z internetem. Kabel z internetem. Więc tak naprawdę Power over Ethernet oznacza, że urządzenia, do których wpinamy ten kabel, które mają w sobie porty ethernetowe, przez te porty wypuszczają też prąd. Ma to ogromne znaczenie i najczęściej jest spotykane głównie przy switchach, no bo switche kablem ethernetowym są często połączone z tak zwanymi access pointami, czyli urządzeniami, które rozprowadzają sieć Wi-Fi w budynku, w domu i tak dalej. I nie ukrywam, że większość tych access pointów zazwyczaj jest montowana gdzieś pod sufitem, na ścianach i tak dalej, a tam jest trudny dostęp do gniazdka. Poza tym zawsze dołączanie kolejnego zasilacza i wtykanie wtyczki do gniazdka to jest zawsze kolejny, no jakieś tam kolejne utrudnienie, dlatego Power over Ethernet to rozwiązuje. Po prostu prąd, który zasila access point, idzie bezpośrednio kablem ethernetowym, którym i tak musi być wpięty do switcha, żeby podróżował nim internet, z którego tworzy sieć bezprzewodową. A ja dla Ciebie mam kolejne pytanie i kolejny trzyliterowy skrót. Kamil, co oznacza skrót UTP?
UTP. No więc, żeby dobrze wytłumaczyć ten skrót, myślę, że trzeba się cofnąć do naszego wcześniejszego odcinka, w którym opowiadaliśmy, czym jest FortiGate. No i te same klocki nam potowarzyszą. Tak więc Mówiliśmy o zaszytych silnikach wewnątrz FortiGate'a.
Mhm.
Silnikach, które mają zapewniać klientowi bezpieczeństwo, kontrolę i widoczność ruchu sieciowego. No i teraz to od klienta zależy, które z tych silników, z których z tych silników chce skorzystać, w jaki sposób poziom zaawansowania ma przybrać jego infrastruktura. No i teraz
Zaraz, czyli FortiGate nie ma z nich z automatu w sobie.
nie, nie ma, trzeba je za odpowiednią oczywiście cenę wykupić.
Jasne.
No i teraz tych silników może być oczywiście bardzo dużo, może być ich mniej, natomiast Fortinet wymyślił pakiet silników, które są najczęściej używane i nazwał je UTP, czyli Unified Threat Protection.
Mhm. I to jest najbardziej popularny zbiór silników, które mają działać w ramach FortiGate'a.
Tak jest. A to, co dokładnie opis silników, które zawierają się w UTP, myślę, że znajdziecie w linku do ulotki.
Tak, w komentarzach. Ulotka producenta to opisze najlepiej.
Tak jest. Łukasz, kolejne pytanie, kolejny trzyliterowy skrót, ostatni na dzisiaj. Co to jest WSK?
WSK, z tego co pamiętam, to się tłumaczyło wewnętrzny system kontroli, ale tak naprawdę co to jest WSK i czy FortiGate to WSK? To chyba takie pytanie dostaliśmy.
Tak, tak, prawda.
Więc krótka odpowiedź tak.
Dokładnie takie.
FortiGate to jest WSK. WSK jako wewnętrzny system kontroli tak naprawdę ma znaczenie w imporcie towarów podwójnego zastosowania. Tak, FortiGate jest towarem podwójnego zastosowania, czyli może być użyty jak gdyby w biznesie komercyjnym, ale może być też użyty do zastosowań militarnych. To oznacza ta swoistość podwójnego zastosowania. Więc za każdym razem, kiedy importujemy do Polski rozwiązania FortiGate'y, albo tak naprawdę większość rozwiązań cyberbezpieczeństwa, bo one zawsze albo szyfrują dane, albo rozszyfrowują i to od razu oznacza, że mogą być używane w wywiadzie czy do zadań militarnych. W momencie, kiedy to importujemy, trzeba to kontrolować i zgłaszać do służb, do naszego kochanego rządu. I no, to oznacza ten, jak gdyby o tym opowiada ten skrót WSK. Natomiast to, co jest fajne,
Czy jest to zestaw regulacji? Tak to można nazwać?
nie, wiesz co, Fortinet jest WSK, WSK to wewnętrzny system kontroli, a chodzi o to, żeby zgłaszać import towarów podwójnego zastosowania.
Okej.
I tak naprawdę to, co jest piękne, to jest to, że tak naprawdę nie trzeba się tym przejmować osobiście, bo dystrybutorzy powinni to robić i za użytkowników, i za resellerów.
Jasne.
I jestem pewien, że na przykład taka firma robi to bardzo dobrze i nie trzeba się tym WSK przejmować, ale tak, Fortinet i FortiGate to jest towar podwójnego zastosowania.
Znamy. Można im zaufać. Okej, tyle na dzisiaj.
Tyle na dzisiaj.
Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo. Pamiętajcie o przesyłaniu pytań na naszego maila inżyniermniewysmieje@gmail.com. Dziękujemy za dzisiaj.
Dzięki wielkie.